Wielka, która to jest ta twoja, bo ja nie widzę?
Ta z tą blondynką. Przecież nie z masażu.
Co? No ale... Aha, dobra, bo mi się właściciel odwrócił. Ja nie wiem, może komuś dałaś do wystawiania na przykład tutaj.
Ta.
Ta blondynka.
Idę tam ich poczęstuję.
No chyba, no chyba nie
Magdzia!
Tylko weź, tylko tam weź te z cykutą zanieś tam.
pani.
Te trujące tam zanieś.
Mora!
A gdzie jest Hektor?
Morka!
A gdzie jest Hektor?
Hektor poszedł jeść.
Poszedł jeść, jak on wygląda?
Troszkę tak przytył, ale...
Ty weź jej... Wiola, dajcie jej opis, niech sobie przeczyta i, e, i przy tym opisie i niech się dowie, kto wygrał, no po prostu.
Dobra, zaraz, zaraz.
Weź, daj spokój.
Wszystko się dowiem od ciebie, kochanie.
Masakra jest.
No masakra, no ale...
Mora!
No masakra jest.
No ta pani jest z terierów, no więc co wy
Bo musisz...
Mora!
chcecie?
Bo wiesz, to nie o to chodzi. Ozyrys ma śliczną buzię i tak dalej, ale jest złamany na pół, ma źle zawieszoną miednicę i ma ogon jak świnia noszony, wiesz, wesoły. I wygrał!
Ale Ewki... By... Ewki... No wczoraj też wygrał ze Ewki to nie?
No daj spokój, no to jest w ogóle jakaś... No z Ewki psem, wiesz, mógł wygrać, bo Ewki pies jest niezwiązany i potrzebuje suplementacji, no i sto, zobacz, jak stawia łapy.
Ale jest typ. Jest coś takiego jak typ.
No, no tak, ale no i tamten, to tamten też ma typ, no ale słuchaj, anatomia, no.
No, no, tamten się zwiąże. Więc proszę cię bardzo, chcesz za, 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 zerknąć sobie tutaj?
Nie, na razie chcę sobie popatrzeć na to, co tam stoi. To jest młodzież?
Stoi, leży.
Kokosanka, szczeniak.
Ale to jest młodzież?
Nie, szczeniak.
Szczeniaki.
A, a.
To jest Odizy Suka. Z uszami.
Tamta z tą blondynką.
Ja cię, ja cię przepraszam, ale ja nie dosłyszę, bo ja jestem taka...
Ja ci będę przekazywać. Tamta z tą blondynką.
Mówię, to jest ta z tym facetem, to jest Odizy Suka po Iśce i po Kokosie.
A, to wiem. Wiem.
A ta z tą blondynką to jest nasz pet, którego sprzedaliśmy, ale chcemy jeździć na wystawy.
Aha.
I kurde, i tak to jest, nie? Sprzedasz seta i potem się jeżdżą na wystawie.
Co to
No ale to co im zrobisz, nie zabroni.
Ale przepraszam, ale na pierwszym planie macie teraz psa wystawowego, a wy o waszym pecie rozmawiacie, więc gdzie my jesteśmy w ogóle?
Nie, no jak na szczeniaka wcale nie jest tragiczne.
Mistrz świata, no co ty chcesz, to
Nie, no jasne.
To jest zawodowa handlerka, co ją wystawia.
Jak na szczeniaka, dlaczego?
Nie jest zła.
Nie, w ogóle nie są złe. Wszystkie.
No.
A, dobre, dobre.
Co tam się dzieje z tyłu?
Dobre, dobre, Azjata zły nie jest.
Ty z wyrolu, ty.
O.
Patrz, jaki ładny.
<laughs>
Ładny jest, zobacz. Mimo że ma kurwa ogon i uszy. Patrz, jaki jest kurwiel fajny.
Tu się wyrażaj, bo na to nagrywaj, potem będą tylko twoje kurwy.
Nie, ja już i tak, ja już i tak gadałam, tak, że już nie, chuj z tym, że to nagrywam.
Aha.
Wytniesz to.
No.
Znowu będą moje kurwy, no.
Muzykę podrzuć.
<laughs>
Ja nie trzeźwa, ja dzisiaj w ogóle za siebie nie odpowiadam. Nie chucham i nie odpowiadam.
Możesz mówić co chcesz, potem powiesz, nie pamiętam, pijana była.
No właśnie. O, tamta suczka ma ładną głowę.
Którą to mam? Tamto.
Nasza.
A co to jest?
Tam to stoi?
Tak. Nie jest złe.
Nie wiem, czy to nie jest Taurus jakiś.
Nie jest złe.
Tam to jest po bombonie.
Naprawdę?
Tak.
Całkiem, całkiem.
Weź przestań. Idź, wytrzeźwiej. Przepraszam, przepraszam, bo ty jesteś guru, nie wolno tak mówić do guru,
Brawo!
Bo tam jest Bożek, podejdziemy do niego.
ale...
Nasz pet. Nasz pet. To jest pet.
Nasz pet wygrał z mistrzem świata.
Bardzo fajnie, to myślę, że to równoważy tą, tą sytuację z początku.
Ojej, ale to nie fajnie stawia nogi.